Siemanko, z tej strony El Diablo, witam was w drugim odcinku z serii Zagrajmy w Return to Castle Wolfenstein. Misja druga, Baszta zamku. Naszym celem jest znaleźć wejście do wagonetki. Dalsza część opisu jest taka sama jak w misji pierwszej, tak więc rozpoczynajmy. No dobra. Póki co jest cisza, cisza przed burzą tak zwana.
So what's going on here? Where is everyone? Half the castle guard is missing.
Tu jest pewien oficerek, którego chciałbym zaciukać po cichu.
That's because the Major just doubled the guard around the dig site again.
On se tutaj ogrzewa swoje łapska przy kominku. Siemano, słaba wytrzymałość, ale to mnie wcale nie martwi.
Sounds like a nose to me. You've seen the Major lately? He looks positively ill.
I teraz jest taka sprawa. Tutaj za tą flagą znajduje się
I know. According to Otto, Graf von Bülow.
sekretny taki schowek.
Security.
Będziemy potrzebowali jednak krzesła, aby się tam dostać, inaczej nie doskoczymy, no nie mamy takiego powera.
That's understandable. He's about as disagreeable as they come.
O, jakoś się udało. Teraz muszę to jakoś...
I'd say. Well, I'll see you later. I've got to go polish my weapon.
Kurna, no. Muszę jakoś to przesunąć lepiej. No dobra, może tak wystarczy. Ale jest jeszcze jedna sprawa. Ten schowek jest zamknięty, musimy go otworzyć. Wajcha, która otwiera ten schowek, znajduje się za tym obrazem. No i teraz trzeba tam doskoczyć. Zobaczymy, czy ta... Kurde. Czy ta odległość wystarczy? O, teraz jest idealnie, tylko jakbym mógł na to dobrze wskoczyć. Kurczę, nie udało się. Ale chwilunia. Zaraz damy sobie z tym radę. O, dobra. No jak widzicie, mamy tutaj treasure item. No i dobra, można rozdupić to, już nam się tutaj nie przyda. Tutaj sobie wejdziemy później, póki co jest to zamknięte. No i stoi sobie szkop przy oknie. Podejdę do niego może po cichu trochę. Żeby nie robić oczywiście szumu, no choć powinien nas tutaj już zauważyć. Nara. Kurna, rozbił szybę. Powinien nas w sumie usłyszeć. No tak. Za dobrze być nie może, no zobaczyli po prostu trupa, tam stoi taka warta. No ale po co marnować amunicję, jak możemy go nożem załatwić? Siema. No, apteczki nam póki co nie są potrzebne. Możemy ruszać dalej. No jak widzicie, tam już jeden na nas czeka. Kurde. Dobra, ktoś do nas tutaj idzie. Łajzot. Czas się przesunąć dalej. Kurde. W końcu. Trzeba wyłączyć w końcu ten alarm. Strasznie irytuje.
Przychodzą posiłki. O kurde, dawno mi się nie zdarzyło, żebym go za pierwszym razem nie załatwił. No jest również koleś z Mauserem, również położony. Mauser jest dobry na dalekie odległości, nic poza tym. Jakiś oficerek, też do załatwienia. Okej, teren oczyszczony. Alarm również został wyłączony, więc mamy troszeczkę spokoju. Możemy sobie przeszukać to pomieszczenie. To jest przycisk, który otwiera ten magazyn, który znajduje się no już tam na samym początku misji. Tutaj jest jeszcze jakaś notatka. Oberführer Blajacki, Obersturmführer Helga von Bulow. Helgę poznamy w późniejszym etapie gry. To jest szefowa, no, dowódczyni tej całej SS Paranormal Division. Okej, mogliśmy sobie zjeść kiełbasę. Bardzo mnie to cieszy. Tutaj możemy sobie przejść na skróty. O, i tutaj jest ten magazyn. To nie jest Secret Area. Mógłby się w sumie zaliczyć, ponieważ, no nie wiem, czy ktoś tutaj by chciał wracać. Przeważnie jak ktoś by nie znalazł tutaj przycisku, no to po prostu by sobie odpuścił, no. A tak naprawdę tamten przycisk wcale nie mówił, że to jest akurat do tego magazynu. No tam była jakaś dziwna trupia czacha, więc wcale na to wszystko nie wskazywało. Dobra, wyszedł jakiś szkop. Co, zauważysz mnie, Łajzo? Dobra. Załatwiony. O, muzyka się zmieniła. Jest taka cicha, jakbyśmy po prostu mieli jakąś teraz bardzo ważną misję do zrobienia. Krzesło nie do wzięcia. No dobra. Jakoś to przeboleję. No i schodzimy na dół.
What? Will someone please explain to me why it takes two of us to guard some dusty old wine bottles?
Tutaj stoi dwóch szkopów. Tutaj są jakieś beczki ogromne.
Haven't you heard? This is
O, ale go trafiłem! Mam nadzieję, że mnie nie zaskoczy. Tylko nie krzycz. Tylko nie krzycz. No i tutaj znajduje się również Secret Area. Trzeba wcisnąć tą cegłę. I proszę bardzo. Tu jest jakiś taki 1938. Jakiś browar. Nie wiem w sumie do czego mi to jest, ale skoro można to wziąć, no to to weźmiemy. Dobra, czas się przesuwać dalej. O, proszę bardzo, nie usłyszeli MP40. No to jest jakiś oficer. Czyta sobie. Okej. No i robi się głośno. O właśnie, idą posiłki. Trzeba tutaj uważać.
A co to za granaty? Kurna, co wy mi tu... Co wy sobie myślicie?
Protect the gold! Kill the intruder!
Intruda.
Move, you fool! Schnell! Schnell!
Schnell, schnell, dobra. Wysadzimy go w powietrze. Super. O kurna. Co ty mi z tym lugerem szalejesz, dziadek? Weź miej litość. Dobra. Alarm znajduje się tutaj. I za sekundę pokażę wam kolejne sekretne miejsce, które znajduje się o, za tym. Proszę bardzo. To jeszcze nie koniec, to trzeba rozwalić. Proszę bardzo. I mamy Treasure Items. Major Jurgen. Wszędzie Major Jurgen. Co to kurna za koleś? A tutaj jest jeszcze takie fajne miejsce. Możemy sobie zabrać apteczki, jakaś amunicja, granaty. No i kolejne sekretne miejsce i chyba ostatnie już w tej misji znajduje się tutaj. Musimy tylko rozwalić tą bombę. Robi się dziura w ścianie i proszę bardzo, co my tu mamy? Jakaś maska, kolejne sztabki złota, hełm. No i super, ruszamy dalej.
What's going on in here?
Ups. Też major Jurgen. A ty co? Co się gapisz?
He's over there! Unlock the gate!
O kurna, przypał! Patrzcie, ich tam trochę sporo jest. Trzeba ich załatwić, ponieważ będziemy musieli robić to później. Kurde! Gdzie mi z tymi mauserami? Dobra, chyba sprawa załatwiona. O, jest jeszcze jeden, jeszcze! Nie ma. Okej. No i póki co mamy spokój. Ze szwabami. Możemy sobie przeszukać te wszystkie placówki. Dwóch kolesi z mauserami, to nie wiem, do czego to w sumie służy. Jakaś wentylacja. Kasernę. Dobra, tutaj się nic nam nie przyda. Ruszamy dalej. Zaraz przyjdzie wsparcie, to jeszcze nie jest koniec zabawy. Oni nas tutaj bardzo nie lubią. Kurde, prawie go załatwiłem.
O ten kurna, jak przeszedł. Że my tak nie mogliśmy od razu, nie? Już nie pierwszy raz mi się zdarza, że on tak na skróty sobie przechodzi. On jakoś się po prostu dziwnie buguje i... No jak jakoś... Cytując klasyka, no i farci pierdolony. <laughs> Dobra. Nic tu po nas. Kiedyś jak nie zabijałem tych kolesi za pomocą MG42, to zawsze się tutaj pojawiał koleś. O, i tutaj również. No ale widzicie, mamy spokój. O. Przyda się Mauser, dostał w czachę, a cały czas się trzyma. Padaj. No co ty? Myślisz, że jak podskoczy, to mu nie zada obrażeń. O, i teraz pewnie rzecz, na którą każdy początkujący się nabiera. Proszę bardzo. Ile można życia od razu stracić? A kto by się tego kolesia tutaj spodziewał? Dobrze. Trochę amunicji. Dobra, rozłupię to może. No, co jest? Myślałem, że jakiś bóg, albo że może w to nie trafiam. Ja tak dużo amunicji do Mausera mam, a jednak. Jednak się przydało. Dobra, i wypadałoby, żebym nie spadł. Mógłbym się trochę połamać. Tutaj nie wejdziemy. No i tak to właśnie wygląda. Baszta zamkowa. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie coś po sobie i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, na razie.